Że będzie podanie do Liberyjczyka Wei. Piłka odbita spadła pod nogi Savicevicia, który w 11 minucie zdobywa prowadzenie z ostrego kąta po odbiciu piłki przez Kałużnego. Szczęśliwie odbił piłkę, że wpadła ona do bramki, a więc można powiedzieć, że nieszczęścia ciąg dalszy, bo najpierw Kałużny odbił dośrodkowanie Savicevicia i ten nie miał problemu z umieszczeniem piłki w bramce. Teraz Machaj uderzył głową po dośrodkowaniu Simone, co zupełnie zmyliło Dreszera i w tej chwili Milan prowadzi 2-0. Bramka tego meczu i Milan prowadzi z Zagłębiem Lubin 3-0. Spokojnie przejął piłkę, niepilnowany, uciekł obrońcom, w pełnym biegu uderzył. Dreszer nie miał najmniejszych szans na obronie tego strzału. Jest to uwagę obrony Zagłębia Lubin. Krótko zagrał do Bobana i ten strzelił za linii pola karnego. Jest 4-0. Jeszcze raz czarodziej Baggio. Krótko do Bobana, a ten z zasłony za obrońców pokonał zasłoniętego Dreszera. Nie ulega wątpliwości, że już podczas pierwszego spotkania San Siro mówi Andrzej Zydorowicz. Dziękuję za uwagę.